Cześć wszystkim, z tej strony Kuba i witam Was w czwartek dnia 21 grudnia i otwieramy kolejne dni adwentowe w naszych kalendarzach Lego City oraz LegoFriends. Zaczynając od City jak zwykle. 21 dzień jest gdzie? Nie widzę go. Jest on tutaj oczywiście. O, i mamy panią Mikołajową. Pani Mikołajowa z deską snowboardową. I tak wygląda złożona figurka. Widać, że ma tutaj czarne takie kozaki, buty. To jest dwupoziomowy nadruk. Mamy do tego oczywiście świąteczne ubranko, jakiś zielony sweterek. Sama pani Mikołajowa ma dwie twarzyczki. Jedna taka, gdzie zamyka oczy i się uśmiecha. Druga to jest, gdzie ma oczy otwarte, ale już tego uśmiechu tak za bardzo nie widać. No i oczywiście do tego białe włosy, bo jest to starsza pani. Ale nie przeszkadza jej to śmigać po desce ten snowboardowej. Także taka dosyć ekstremalna staruszka, można powiedzieć. Dobra, fajnie. Minifigurka bardzo fajna, będzie się bardzo dobrze komponowała do świątecznych zestawów. Dzień 21 mamy odhaczony w serii Lego City i zabieramy się za LegoFriends w takim razie. Dzień 21 jest tutaj. I mamy ciuchcie, więc zakładam, bo widziałem, że tam będą wagoniki, że kolejny dzień będzie zakładał wagoniki do tej ciuchci, do tej lokomotywy. A to ja zaraz to złożę i Wam pokażę. Dobra, jestem z powrotem ze złożonym zestawikiem i tu jest to bardzo taka mini, mikro ciuchcia, mini lokomotywa, można powiedzieć w takim stylu zabawkowym, w bardzo fajnych kolorach, takich jaskrawych, czerwony, zielony i szary i jeszcze taki piaskowy. I bardzo ładnie wygląda, więc jak tylko będą wagoniki, to pewnie będzie się to prezentowało bardzo tak zabawkowo i świątecznie. No i co? No i ja jestem nadal zadowolony. Już dobiegamy w sumie do końca serii kalendarzy adwentowych i nadal chyba ani razu jeszcze mnie kalendarze nie zawiodły. Może w jednym przypadku byłem leciutko taki mniej zaskoczony niż zazwyczaj, ale nie wpłynęło to jakoś negatywnie na mój odbiór tych kalendarzy. Nadal uważam, że są to najlepsze kalendarze w tym roku, jakie mogą być, a reszta trochę jest skokiem na kasę. Ale jeszcze, słuchajcie, są 3 dni, na których możemy się naciąć, więc nie mówmy hop. Dobra, ja Wam dzisiaj dziękuję i widzimy się w piątek na otwarciu kolejnego dnia. Trzymajcie się i cześć.